Balbina Judka jestem i właśnie chciałam powiedzieć, że jestem tak wzruszona, przejęta tym, co tu usłyszałam. Nie jestem akurat Dobrzanką, ale już wrosłam w tą ziemię. <clears throat> A chciałam powiedzieć, że właśnie widząc tutaj mojego teścia i to zabudowanie domu, w którym no niedawno nawet byłam, on jest już w tej chwili bardzo, bardzo, że tak powiem, nieciekawy, ale tam odbywały się narady partyzanckie. Między innymi było tak, bo to było odległe miejsce na tak zwanych dziołach tu nazywają, tak. I można było z daleka zobaczyć, czy ktoś nie podchodzi. I mój mąż, Stanisław, nieżyjący już, miał za zadanie siedzieć i patrzeć przez okno. Jeżeli by ktoś szedł, to miał powiedzieć hasło: Kondzia idzie. To wiem z autopsji, bo to po prostu opowiadali tam. Ja to z ciekawością słuchałam. I wtedy można było drugą stroną tego domu, tam gdzieś w stronę dziołów uciec. Były takie możliwości. I tam się często właśnie odbywały te narady, bo teść był, pseudonim Burza, był jakimś dowódcą. Ja wszystkiego doskonale nie wiem, bo przyszłam tu jako młoda, ale mimo wszystko mnie interesowało. I mam też rocznik sądecki, jedną część, gdzie właśnie pewne rzeczy odkryłam, mam w domu i bardzo się z tego cieszę, że dzisiaj mogłam jeszcze ciekawiej usłyszeć. Dziękuję pięknie.